Istnieją ludzie, dla których bezbronne życie nie ma żadnej wartości. I są to oczywiście postępowi aktywiści. O, tutaj mamy jeden dobry przykład. Popieram aborcję do końca ciąży. A wiecie dlaczego? Bo ciało kobiety nie przestaje być jej ciałem od tego, że dziecko jest większe. Dziecko, które urodziło się nawet w 22 tygodniu ciąży, da się uratować. A dzięki postępowi medycyny coraz młodsze wcześniaki mogą przeżyć i żyć. Nawet ludzki zarodek jest człowiekiem, a co dopiero płód w siódmym, ósmym, dziewiątym miesiącu. To są dzieci. Postępowi aktywiści gardzą jednak nawet dziećmi już narodzonymi. I co gorsza, chwalą się tym w internecie. Ja nie mam problemu z aborcją postnatalną do określonego stopniu rozwoju dziecka. Postnatalny oznacza po narodzinach. Tutaj mamy więc przykład postępowego aktywisty, który chwali się, że popiera mordowanie narodzonych już ludzi. Jak można w ogóle coś takiego powiedzieć?